A to jest moja <laughs> Chinka, Ciku Cikulinka. Wielu Tajów jest pochodzenia chińskiego. Dzisiaj przyjechaliśmy do chińskiej świątyni w Supanbhuri. Oprócz świątyni jest tutaj cały fajny kompleks, także zaraz zobaczymy. Słyszałem, że jest tu też jakiś duży smok, także tego. Będziemy szukać smoczych kul. Sawadee krab. Mam na imię Łukasz, a to jest thaifever. Zapraszam. Znalezienie samego smoka nie zajęło mi zbyt dużo czasu, byłem po prostu zwyczajnie ślepy na początku. Jest on naprawdę, zresztą go widać chyba tam za moimi plecami. Podejdziemy za chwilę bliżej. Mamy tutaj taką fajną, jebitną wieżyczkę. Wypadałoby się wdrapać, ale nie będę po frajersku jechał windą. Nie no, na bajerze, pełen wypas. O, no nie, no tego się nie spodziewałem. <laughs> Zresztą, co wam będę mówił, sami zobaczcie. <laughs> 7-Eleven wszędzie. Nie wiem, nie byłem w Chinach, ciężko mi powiedzieć, czy wygląda to jak w Chinach. No, wygląda to całkiem fajnie, no jest to wszystko fajnie tematycznie utrzymane. Ciekawe, czy znajdę tutaj jakiegoś burgera. Bo szczerze powiedziawszy, znudziło mi się tajskie żarcie. Salon masażu. Ale nie ma special masaż, to idziemy dalej. Ale zobaczcie to, zobaczcie to. Tutaj spotkaliśmy Chinka, prawdziwa Chinka z Chin, nie? Ni hao, lao shi.
我是中国人。
A mówiłem, nie? A mówiłem, że to prawdziwa jest, prawdziwa Chinka z Chin. Ona tutaj pracuje, ona tutaj jest. <laughs> Nie, dobra, nie będę.
这里啊，这里是唐人街，这里是中国城，这里有很多关于中国的陈设。这里是按摩院。
<laughs>
啊，你们 toilet 厕所，厕所奔他的家。
Okej. Tak, dziękujemy, dziękujemy ci bardzo za wytłumaczenie. To nam bardzo rozjaśniło sprawę. Wbiłem się tutaj do jakiegoś sklepu, żeby zobaczyć, czy jest tutaj cokolwiek, na co mógłbym wydać pieniądze, czego totalnie nie potrzebuję. Właśnie się dowiedziałem, że 5 minut temu powinienem być w autobusie. A jak zwykle niczego pożytecznego nie sfilmowałem. No ale zaraz ogarniemy, zaraz ogarniemy. Ludzie się w ogóle patrzą na mnie jak na idiotę, bo gadam do siebie. No smoczek niczego sobie. W smoku jest muzeum, ale jak zwykle z naszym programem nie mam czasu niczego zobaczyć. Bo wszędzie pół godziny i jedziemy dalej.
ตื่น เต้น ใจ ที่
Tutaj ludzie nie ma krzeseł i ludzie siedzą na ziemi.
จะได้ผู้เสีย หอเพียงว่าทีกงหรือสามารถที่จะด้านก่อนเชิญครับ ยินดีต้อนรับพี่ น้องทุกท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึง สถานี สำหรับผู้ เสีย ทองนะครับ เชิญ ประทับ ด้านซ้ายมือของท่านมีหลายท่าน
<laughs> A. Fajnie tutaj taką mgiełkę na kwiatki wypuszczają, od razu się chłodniej robi w pobliżu. Dobra, w ekspresowym tempie sobie obejdziemy, zobaczymy, co to jest.
และย้อนนะใต้ดินทุ่งมังกร
Jak widzicie, mam takie zajebiste tutaj ten wdzianko, jestem Chińczykiem. A to jest moja <laughs> Chinka, Chiku Chikulinka. <laughs> Video! <laughs> Okej, fajnie wygląda, mogę do twarzy, całkiem mi do twarzy, nie? No, wydaje mi się, że mogę być, no nie wiem. Jeszcze tylko pałeczki do ryżu i... No. Ja pierdzielę, jak mnie takie zwiedzanie po prostu naprawdę mam psychę. Siada mi psycha. Bo wjechaliśmy tutaj, praktycznie ludzie nie zobaczyli tu niczego, co było warte do zobaczenia. Koncentrowali się na oglądaniu jakichś rzeczy typu centrum handlowe przede wszystkim było najważniejsze. Jakieś muzeum smoków, coś ten, no w dupie no. No ale cóż, będę musiał tu kiedyś przyjechać jeszcze raz, ale tym razem sam. Na razie.